Czy zastanawialiście się kiedyś, jak wygląda tak naprawdę mój trening? Bo wbrew pozorom on nie jest jakoś bardzo wielce skomplikowany. Jeśli chcecie wiedzieć więcej, to zapraszam oglądania do dalszej części tego filmu. Jeśli chodzi o basen, trening na basenie zawsze staram się, aby był w miarę możliwości urozmaicony. Czy to o zabawę, czy o to zwykłe pływanie, czy to też o dynamikę. Zazwyczaj staram się po prostu tak sobie bez celu, bo zwyczajnie pływać. Staram się uspokoić wtedy swój organizm, staram się, żeby wszystkie moje mięśnie były jak najbardziej luźne, żeby przebywać po prostu pod wodą jak najdłużej. I tak naprawdę to jest takie jakby dobre przygotowanie się na nurkowanie zwykłe w takich wodach otwartych, po prostu taki typowy relaksik, taki typowy chillaucik podwodny, poczucie się wolnym pod wodą. Jeśli chodzi o zabawy podwodne, to jedną z moich głównych zabaw to jest oczywiście tworzenie tak zwanych podwodnych okręgów, które po części też są jakby taką delikatną formą treningu, gdyż gdy wypuszczam to powietrze, to coraz bardziej też przyzwyczajam swój organizm do zwiększonej ilości dwutlenku węgla. Więc to ma też swoje pewne pozytywne plusy. Tak wiem, mówi się, że pod wodą nie powinno się wypuszczać powietrza, ale czasem można zrobić taki jakby wyjątek. Pamiętajmy tylko zawsze, aby nurkować z partnerem, który zawsze nam pomoże w razie sytuacji zagrożenia naszego życia. No i oczywiście nie może zabraknąć troszeczkę dynamiki, czyli tak zwanego pływania, nurkowania na dystans. Ale tutaj generalnie nie zakładam jakiegoś, że chcę osiągnąć jakiś konkretny dystans, tylko po prostu płynę. Tyle po prostu ile przepłynę, to tyle po prostu będzie i tyle. To ma mi sprawić po prostu przyjemność, to ma być dla mnie trening, a nie żeby komuś udowodnić, że potrafię przepłynąć tyle i tyle. Nie, tu nie o to mi chodzi. Ja staram się trenować dla siebie, dla swojej przyjemności i dla swojego po prostu relaksu. Tyle ile przepłynę, to przepłynę. Po prostu na luzie z chilloutem. Jeśli chodzi o trening w domu, ja jakby stosuję dwa sposoby na trening w domu. W sumie to jest jakby jeden, ale tak nie do końca. Pierwszym z nich jest jakby wykonywanie tak zwanej tabelki CO2. W tym pomaga mi aplikacja Unaerobic Apnea Trainer, który jest dostępny na Androida. Tak to wygląda mniej więcej. Tak to się mniej więcej prezentuje. I dzięki tej aplikacji na przykład mogę wykonać tak zwaną tabelkę CO2 i mamy czasy. Czas przygotowywania i czas na wstrzymywanie oddechu. Tu mamy odpowiednio parę takich prób do wykonania. Wykonanie takiej całej tabelki gwarantuje nam wykonanie takiego jakby treningu na naszego organizmu, który powoduje przyzwyczajanie się coraz bardziej do zwiększonej ilości dwutlenku węgla. Oczywiście tym drugim moim sposobem jest zwykła sucha statyka, w której wykonuję około jedną lub dwie próby zazwyczaj. Same treningi w domu wykonuję raz, dwa razy w tygodniu. I nie wykonuję ich jakby dzień w dzień, czyli na przykład wykonuję trening we wtorek i w środę, tylko daję sobie na przykład we wtorek i w piątek. Dzięki temu mam odpowiednią przerwę na regenerację mojego organizmu oczywiście. A tymczasem dziękuję Wam za uwagę, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć!